Let's be pro, let's be pro, let's be pro, let's be pro, let's be pro. La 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 la, la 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 la.
Ja uważam, że trzeba być odpowiednią osobą w odpowiednim miejscu i o odpowiednim czasie. I wy takimi osobami jesteście, także brawa, duże brawa dla was, że się tu zjawiliście i że naprawdę tworzycie ten klimat, tę atmosferę. Dzięki, że jesteście.
Dwa razy głośniej! Let's be pro, let's be pro, let's be pro, let's be pro, let's be pro.
Oficjalnie rozpoczynamy część nieoficjalną. Impreza Let's Be Pro, druga edycja. Brawo jeszcze raz dla was, dzięki, że jesteście. Musicie się więcej napić, co za brawa są. <laughs>
Czy są tu jakieś gwiazdy? Jest nas parę, nie? Prowilozycznie zapytam, czy jesteście gotowi? Czy jesteście rozpaleni? Nie mam pytań.
Widzicie mnie, słyszycie, ja was widzę, ja was słyszę. Czy to sen, czy to prawda. Widzę Kasię z drinkiem, to to jest prawda. <laughs>
Nie spać, nie spać, tańczyć! To impreza każdy musi tu być. Będziemy do rana zielona czy
Generalnie szukamy pokoju na afterparty. Kto się deklaruje? <laughs>